Witam Państwa bardzo serdecznie. A dzisiaj, drodzy Państwo, no nie wiem, no pośmiejemy się, może się nie pośmiejemy. Może nam będzie przykro, może wpadniemy w jakiś taki nastrój rozgoryczenia, no bo nie chcę mówić, że tragedii. Bo w gruncie rzeczy, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale my za to wszystko też musimy zapłacić, prawda? My musimy za to wszystko zapłacić. To znaczy, powiedzmy sobie tak od razu. No na przykład jest taka sytuacja, że tam jakaś pani z jakimś panem wybrali się w góry, tam, prawda, sobie przyjechali w polskie góry, ale mogli przyjechać też w inne góry tam, prawda. Na świecie tych gór jest bardzo dużo. Gór głupoty w gruncie rzeczy, bo gór mądrości nie ma, ale podobno jakaś mądrość tam na świecie jest, ale jeszcze do nas nie dotarła. Albo nas omija po prostu, bo nie jesteśmy gotowi na to, żeby taką, z taką mądrością obcować. No ale generalnie rzecz biorąc, są te góry głupoty, jakaś pani, prawda, z jakimś tam panem i z dziewięciomiesięcznym, słuchajcie, bobasem tutaj przypiętym na takim pasku, na takich szelkach, wybrali się, słuchajcie, w góry. No tym razem to polskie góry są, wybrali się na Rysy. No i tak to się wspinają właśnie tutaj, wchodzą sobie na zaśnieżone Rysy. Zobaczcie, jaka to jest piękna, wspaniała sceneria, a ile miłości się za tym wszystkim kryje. No i teraz mamy taką sytuację, że tam oczywiście ludzie, którzy na te rysy się tam wspinają, bo ja w Tatrach byłem naprawdę na przestrzeni już ponad trzydziestu paru lat, byłem wielokrotnie, chodziłem po górach. Nie muszę powiedzieć, że nigdy nie interesowały mnie te zdobywcze tam jakieś góry, te ryzyko, taka adrenalinka, jak to fajnie tam wejść, jakie to super jest, jakie to przyjemne ludzie, żeby tam stanąć na tej górze. Te rysy, co to są, co to za górka jest, prawda? To jest góreczka, no w porównaniu z tymi górami, które tam jeszcze stoją. Górami głupoty, te ośmiotysięczniki wszystkie, gdzie tam też się wspinają, żeby na najbardziej stromą ścianę wejść, żeby to pokazać całemu światu, prawda? Jaki to ja jestem wielki człowiek, a jaki uduchowiony tutaj, prawda? No drodzy Państwo, no nie ma innej możliwości, to jest, to jest wysoka naprawdę wrażliwość i duchowość, za którą kryje się arbitralnie egoistyczny cel cymbałów zwykłych, bo to się po- powinno piętnować. Formalnie żałuję, że tak mało ludzi jest, którzy to w ogóle rozumieją, ale jeśli spośród tych wszystkich tam wybitnych alpinistów, himalaistów yy, rodzi się społeczeństwo jakiejś kultury, wspinaczki górskiej, która tam ma, z, prawda, z metafizyką yy, tyle wspólnego, co Wałęsa z wolnością, no to ja się z tego śmieję. No jest na przykład Akademia Wychowania Fizycznego imienia Jerzego Kukuczki. No i co to ma wspólnego z wychowaniem jakimkolwiek?
Fizycznym, no może się zgodzę, no wspinał się, po prostu zleciał, zostawił rodzinę w rozpaczy, leżą sobie tam powykręcani pod tym Mount Everestem, prawda, dziwolągi. Ich trzeba ratować także, bo tam pamiętam, że któregoś razu zaginął tam gdzieś Polak na tym Mount Everestie, to Ministerstwo Spraw Zagranicznych kontaktowało się ze służbami w Pakistanie, trzeba było wynająć jakiś tam helikopter, dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów za dzień, żeby szukać jakiegoś delikwenta Polaka, który zdecydował się wspiąć na jakąś tam górę, gdzieś się tam zgubił, nie wiem czy zginął, czy to już nie ma jakby znaczenia, nie ma nawet znaczenia kto to był, drodzy Państwo, bo tych ludzi nie należy wspominać i nie należy ich ratować, bo my musieliśmy zapłacić te dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów na ratowanie jakiegoś tam delikwenta, yy, prawda, który tam zmarł, bo go nie znaleźli, ale to jest milion złotych z naszych podatków na ratowanie jakiegoś durnia zwykłego, no zdajmy sobie z tego sprawę. Tutaj mamy niewielką górkę, no takie rysy, po prostu zwykłe rysy, tam ktoś musiał wejść i jeszcze z dzieckiem. I tam, słuchajcie, do tej pary, bo oni są, yy, to są obcokrajowcy, prawda, z Litwy, ludzie, z tego co można wyczytać, i oni wspinają się na rysy z dzieckiem, które ma dziewięć miesięcy, prawda, dziewięciomiesięczne dziecko, wskutek tego, że rodzice zdecydowali, też mogło zdobyć rysy, prawdopodobnie w przyszłości będziemy słyszeć o tym w C V tego dziecka, tam będzie napisane, że już od dziewiątego miesiąca życia nie grał na fortepianie, na przykład, bo mógł grać na fortepianie, no może by, by to było lepsze, no ale tutaj Litwo, ojczyzno moja mamy, prawda, z Litwy przyjechali, wspinają się. Ludzie tutaj y, oczywiście próbowali reagować w tej sytuacji, czyli tam, y, jakby to powiedzieć, y, nikt nie przyszedł i nie walnął w gębę. O, ja bym to nazwał w taki sposób. Nikt nie walnął w gębę. Y, Jeden jakiś tam, prawda, tutaj z tych ratowników się pojawił, ktoś drugi tutaj jeszcze mówi, że nie wolno, że tak się nie robi, że to jest zbyt niebezpieczne, że tam można zlecieć, że niedawno pani Agnieszka, która też bardzo kochała życie, zleciała tam z jakiejś, prawda, na Słowacji z jakiejś góry, trzysta metrów leciała, tarła ryjem po tych skałach, tak, że jak spadła tam na sam dół, to ją odnaleźli na Słowacji, panią Agnieszkę, która była bardzo sympatyczna i tolerancyjna dla wszystkich, ale dla własnej głupoty, no chyba też była tolerancyjna. No ale pani Agnieszka spadła, to nie mogli jej poznać, musieli jej sprawdzić tam, prawda, brzoskwinkę albo inne rzeczy, bo jak to, nie, nie wiem jak się bada takie, takie zdarte, prawda, ciało po tych skałach, no ale też trzeba było ratować, trzeba było pójść tam, prawda, po, tę, po tego osobnika, który tam leży w tych górach, prawda, biedny, bo się wspina. I ja tutaj jestem, drodzy Państwo, zdania, że tych ludzi nie należy ratować. Nie należy ratować, należy postawić znak, po prostu zakaz wspinania się tam, gdzie jest niebezpieczne, niebezpiecznie, gdzie zlecisz. Zrobisz sobie krzywdę tam, prawda, no może złamiesz kręgosłup, może nogę, może ryj zetrzesz, może dziecko zabijesz tam przy tej okazji. Ale zobaczcie, czy ci rodzice zasługują na to, żeby się oczywiście tym dzieckiem opiekować. No nie wiem, czy coś się stało, czy coś, czy nic się nie stało. Może nic się nie stało, no ale wchodzenie z tym dzieckiem na tą trudną górę, bo ona jest naprawdę Zdradliwa. Ona nie jest wysoka, ale jest bardzo stroma i tam momentami, jak ktoś był w górach, to czasami podchodzi się do skały, słuchajcie, gdzieś tam myślisz, że, że sobie dasz radę, za chwilę tracisz równowagę po prostu. Jest coś takiego jak zawrót głowy, tak bym to nazwał. Nie będę tutaj oczywiście próbował w tej chwili eksplikować tych doświadczeń, kto w górach był, to wie. Mnie tego typu wspinaczki nie interesują, ale załóżmy, że coś by się tam stało, trzeba by było znowu wysłać oczywiście T O P R, żeby nam tutaj się mógł wykazać, jak to oni się troszczą o bezpieczeństwo ludzi w górach. Ale ja mówię, dlaczego ci ludzie nie są po prostu informowani, że nikt nie przyjdzie im z pomocą? Dlaczego? Ja się zastanawiam. Jeśli do takiej sytuacji dochodzi, przecież to jest narażanie, słuchajcie, dziecka na skrajne niebezpieczeństwo. No tak, no normalnie się reaguje, prawda? Jak ktoś pijany tam próbuje wsiąść za kierownicę samochodu, to mu kluczyki odbierają i jeszcze mu tam, prawda, po ryju strzelą, żeby nikogo nie rozjechał. A tu się pozwala ludziom na rozprzestrzenianie tej głupoty. Ale ja mówię, no to jest skrajna nieodpowiedzialność. I ktoś powie, no wypadki mogą nas spotkać wszędzie. No jasne, że mogą nas spotkać wszędzie. W każdej chwili może nas spotkać jakaś tam, prawda, tragedia, wypadek na prostej drodze, prawda, coś się stanie. Jak w łyżce wody możesz się utopić i tego typu rzeczy. Nie chodzi o to, żebyśmy mieli sobie dokładać tragedii i cierpienia, żyjąc wśród ludzi, którzy są idiotami. No zobaczcie, taki człowiek i tak nie ma co robić z, ze swoim życiem. No co on ma robić takiego? No on myśli tylko o tym, żeby gdzieś wejść, gdzie, żeby coś zdobyć, żeby kogoś pokonać, żeby się pochwalić na social mediach, żeby zapłacić pięćdziesiąt tysięcy tam dolarów jakiemuś koncernowi, który go zabierze na Mount Everest, żeby go potem też ratować stamtąd, albo przyjedzie, widzieliście ten film Mount Everest, jaki to jest dzieło wybitne, naprawdę. Delikwenci, którzy, których marzeniem było stanąć na najwyższej górze świata. Jakie to wspaniałe jest, naprawdę. Jeden tam pojechał, to wrócił bez rąk, bez nosa i bez policzków. W tym filmie nawet jest pokazany tam palce ma, prawda, mówię bez rąk, koń, końcówki palców, prawda, końcówka nosa. Śmiesznie to wygląda. Taki typek żałosny, który, jak mówię, tutaj, gdzie należałoby swoje życie ryzykować przecież, prawda, w obronie prawdy, wolności i piękna. Tutaj, gdzie nawet gdyby ci zrobili krzywdę, czyli starliby ci gębę na tarce, prawda, to i tak wyszedłbyś zwycięsko z tego spotkania z tragedią. A tutaj oni wchodzą, spadają, trą te, prawda, gęby, te pyski na tych górach, prawda, jakie to wspaniałe. Słuchajcie, nie ma wychowania, nie ma kultury, nie ma y, prawdziwego, rozsądnego, ja bym powiedział, decydowania o tym, y, jakie wartości należy do góry wynosić, a jakie należy piętnować. No i ci wszyscy, którzy tam chodzą po górach, no ja jestem generalnie rzecz biorąc dziennie w górach, no nie są to góry takie jak y, Tatry, prawda, bo ja tutaj oczywiście y, y, poruszam się i zamieszkuję pustkowie na, y, prawda, w Beskidach, y, więc to są jeszcze inne góry, ale tutaj czuję się naprawdę fenomenalnie. Te góry mi wystarczą, bo ja nie idę w góry po to, żeby cokolwiek zdobywać i to góry. Jeśli góry kogoś pokory nie nauczą, no to kto ma jeszcze uczyć kogokolwiek pokory? No ludzie drodzy, Natomiast spacery po górach i góry oczywiście kocham, no kocham, cokolwiek by to miało być, to jest wielkie słowo, yy, kochać kogoś i zdawać sobie sprawę z tego, czym jest ta moja miłość do tego świata, prawda? Że tam, gdzie się narażać nie należy, to się nie narażam, ale narażam się tam, gdzie wiem, że należy się narażać, czyli zdobywać góry tak naprawdę mądrości, walczyć z głupotą i zaciemnieniem. Wielu ludzi tego nie rozumie. To jest taki przykry obrazek tego świata, słuchajcie, przykry obrazek głupców, którzy jeszcze mają możliwość, bo to, że oni to robią, to jest jedna sprawa. No niech sobie to robi, no, no po prostu niech idzie, no niech idzie, ale ma też dziecko, słuchajcie, no to ja nie wiem, no. No to już sprawa jest interesująca generalnie dla prokuratury, dla psychiatrii, dla psychologa, yy, prawda, dziewięciomiesięczne dziecko na, na, na spacerku do parku też by mogło pójść, nic by się nie stało, prawda. Yy, no ale robią to przy aprobacie prawa, no i tutaj oczywiście nikt nie był w stanie interweniować w takim znaczeniu, że powstrzymujemy panią, zatrzymujemy panią, to jest po prostu zatrzymanie takie zwyczajne, prawda, społeczne, bo sobie tego nie życzymy, a nie będziemy wydawali pieniędzy polskiego podatnika na ewentualne, prawda, straty, bo jak się mu tam coś stanie, no to trzeba polecieć helikopterkiem, trzeba zapłacić, trzeba wydawać, albo wręczyć oczywiście kwitek, jak się wchodzi tam do tego parku narodowego, jak tam będziesz jakieś wygłupy tam robić, prawda, i tak dalej. W Tatrach, to nikt ci nie przyjdzie z pomocą i wtedy sobie radź sam, nie wiem, dzwoń sobie do kogo chcesz, jak masz tam zasięg, zasięgu tam wysoko nie ma z reguły, bo wiem, że nie ma, yy, wystarczy troszkę tam podejść, prawda, ja tutaj też w górach u siebie zasięg tracę yy, bardzo szybko, ale zobaczcie, jest taka sceneria, taka zwykła sceneria, zwykła scenka, no po prostu, no idę, bo idę, bo sobie idę, bo mogę iść i daj mi spokój, w ogóle mnie zostaw, nie ma oczekiwań od ludzi, nie ma postaw kulturotwórczo zdolnych, odpowiedzialnych, w zasadzie nie ma nic, zobaczcie. Jest jeden wielki postępujący obłęd na tym świecie, do którego my mamy się zwracać jeszcze, bo tutaj jest cała masa ludzi, to przecież pasja jest pasja życia wspaniała. Jaką pasją może być, słuchajcie, chodzenie po górach? To ktoś, kto twierdzi, że w górach odnajdzie jakąś wolność, to jest wariatem kompletnym. To jest tak jak twierdzenie, że prawda, on jest wolny, jak on jedzie na motorku przez całą Europę, czy po Polsce sobie jeździ i też jest wolny. Nie! Idziemy po pewne doświadczenia w ogóle, jeśli chodzi o kwestię gór, a tam wolności spotkać nie można. W ogóle wolności nie ma nigdzie w gruncie rzeczy, ale ludzie twierdzą, to jest pasja, tak jak pasja, prawda, motoryzacji cała, kręcenie się w tych samochodzikach Formuły jeden, na jeżdżenie przez ileś godzin w kółko, to jest wielka pasja życia. To jest jedna wielka głupota po prostu i z tym należałoby walczyć, bo góry same w sobie są oczywiście piękne. Wędrówka symbolizuje trud życia, w którym zdobywczego wyobrażenia nie uświadczysz, bo jeśli zdobywcze wyobrażenie decyduje o tym, że pójdziesz przez życie właśnie, to to życie cię pokona prędzej czy później. Już samo życie powinno nas uczyć pokory i tego nas uczą góry oczywiście. Natomiast samo wspinanie się, pokonywanie tych trudności w tym wysiłku, prawda, Podchodzenia pod górę to jest także walka ze sobą. Idzie się po doświadczenia metafizyczne w góry. To jest świadomość tego, że mimo tego, że jest bardzo ciężko, jest bardzo trudno, ja się nie poddam w tej mojej walce o wolność i o prawdę, ale nie idę w góry po to, żeby się, drodzy Państwo, utwierdzać w przekonaniu, że ja zdobyłem górę i jestem wielkim tam, prawda, człowiekiem i teraz mogę pokazać tam, napisać coś, nie wiem, zdjęcie zrobić, jak to super, jak to wspaniale. Ja kiedyś też pisałem eseje, na przykład Metafizyka gór, w swoich książkach. Te tematy mnie już interesują od dawna, ale zawsze jak krytykuję takiego barana, który tam w górach stracił życie, to jeszcze przy tej okazji gdzieś mi się tam oberwie, bo to są przecież fajni ludzie, tacy sympatyczni, prawda, tam się pojawiają. No super, no jejku, a ty co osiągnąłeś? Osiągnąłeś coś? Nie. A on przynajmniej był na górze, był na ośmiotysięczniku i teraz ma reklamę z bankiem. Jak ta głupkowata, prawda, Ola Mirosław, bo to jest też taki dziwaczek śmieszny. Wspinało się jak pajączek tam, prawda, sześć sekund po ściance i już reklama z bankiem. No głupolek, głupolek, ale ludzie biją brawo. Biją brawo temu wszystkiemu, co jest bezwartościowe, a tam, co jest tam, co ma jakąś wartość, co reprezentuje, no to nie, bo to jest, jakby to powiedzieć, to nie jest tak atrakcyjne, prawda? A prawdziwej pasji życia, geniusza to już na pewno nie rozpoznają, chyba że im ktoś powie tam za sto lat, za dwieście lat, a słuchajcie, żył taki człowiek, to był dopiero genialny, miał takie myśli wspaniałe, takie piękne, robił rzeczy niezwykłe, ale to co tam, góry to są góry. W góry jak idziemy, to idziemy wszyscy w góry, prawda? I wiadomo, kto szybciej, kto lepiej, a w taką podróż życia, prawda, człowiek jedyny i niepowtarzalny, to się wybiera sam. Sam, czyli z nikim nie rywalizuje i sam wchodzi na góry, które nie są osiągalne dla kogokolwiek innego. To jest coś wspaniałego, ale głupoto rządź! Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Hej!